Elo, elo, jestem Michał B S, a dzisiaj sobie będziemy grać Bibi. Na tym poziomie pokażę wam, jak tutaj gram, przynajmniej ja. Na tym poziomie Bibi, Bibi, no bo czasami wiecie, na przykład przegrywamy przez to, że tam cztery osoby się teamują i nie chcę, żeby teraz była taka, wiecie, sytuacja. Dlatego, no, pokażę wam najwyżej, jak, dlaczego na przykład albo grać, albo nie grać na solo. Pilnujemy się z tym? A nie. Ale Edgara możemy sobie odepchnąć i skuć. I się steamować z Mortisem. Oczywiście potem też go skujemy. Pięknie. Tylko opatrzcie. Pięknie, pięknie, pięknie. Tylko teraz, żeby mi się inne osoby z teamu nie rzuciły. Bo jak się rzucą, to będzie źle. No, Shelly. Oj, właśnie to jest to. Jak się ma, wiecie, że tak powiem, właśnie takie cztery osoby, jesteś taką szelką, to jest, wiecie, koniec, nie? Dlatego, no, niestety, ale czasami jest ten koniec. No, widzieliście, no jak to Selim, a wtedy miała jakby się obronić przed tyloma osobami. I też tak miałam dużo razy z Bibi. Dobra, ten koleś wie, że chyba ja, żebym go skuł teraz. Bo już się tak patrzy. On wie. On wie, że ja go skuję, odepchnę no, może. I on to dobrze wie, bo tak to by... No patrzcie, że gość. Dobra, <laughs> nawet nie, nie dotknął, że tak powiem. Dobra, oj. Tutaj będzie zacięta bitwa. Co? No i właśnie dwie osoby na mnie. No i przegrana, czwarte miejsce, czwarte. No, <laughs> niestety, ale przegraliśmy. No w sumie dodatkowy plus mamy, ale no niestety wiecie, no. Ten plus to był czwarte miejsce, no bo Dobra. Teraz sobie będziemy grać, tylko teraz będzie, że tak powiem, małe utrudnienie. Będę zbierał tylko dwa kuby. Znaczy niszczył skrzynki tylko dwukubowe. I fajnie. Mm, od razu mnie skuda leży. Mm, niestety. No dlatego, no co? Znaczy tak się gra na tym moim poziomie. Wygrywa, przegrywa i tak. Jest, jest się na takim samym poziomie ciągle. No, co mogę poradzić? No tak jest. Także co, to by było na tyle w tym odcinku. Elo.